Cześć, tutaj oczywiście Damian i dzisiaj nadszedł czas na odcinek numer sto FIFA szesnaście Ultimate Team. Powiem wam tak, był to dla mnie ciężki okres. Dawałem z siebie wszystko, by wygrać ligę pierwszą i niestety za pierwszym razem mi się nie udało. Miałem nagrany komentarz na żywo do tego spotkania, jednak stwierdziłem, że nie. Że nie mogę tego wrzucić, ponieważ powiedziałem tam słowo, że odcinek setny jest odcinkiem ostatnim. To byłoby kłamstwo, ja jeszcze nie chcę tego kończyć. Po nagraniu tego meczu, który zakończył się wynikiem dwa do zera, postanowiłem zagrać po raz kolejny w lidze pierwszej. Grałem, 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 w lidze zostałem, później z ligi spadłem, na chwilę znów do niej wróciłem, zostałem. Jednak był sezon. Był sezon, w którym dałem z siebie sto procent, miałem już nową drużynę, skład z Barclays Premier League, na napadzie Remi oraz Aguero, za nimi De Bruyne, po bokach Dembele oraz Toure, w defensywie Dyer, Shaw, Kościelny Mangala oraz Walkera, w bramce oczywiście Petr Czech. I wiecie co? Uwierzyłem. Uwierzyłem, że mogę to zrobić, że ta drużyna przyniesie mi sukces. No i co mogę powiedzieć? Rozegrałem najważniejszy mecz w tym sezonie. Proszę Państwa, to jest mecz o mistrzostwo. Zapraszam do oglądania. Najważniejszy mecz przed nami. Trzy punkty. Trzy punkty i awansujemy. Drużyna jest gotowa, kondycja naładowana. A, menedżer nie jest gotowy. Już jest gotowy, ponieważ to ja jestem menedżerem. Alan, spadaj mi stąd, wulgarnie mówiąc. Nadszedł czas rozegrać dziesiątą kolejkę. Ostatni mecz przed nami, F C Kups. Serie A Beast, Manolas i Chiellini w defensywie, na napadzie Icardi oraz Higuain, za nimi Dybala. Nie będzie to łatwy mecz, jednak dam z siebie milion siedemset tysięcy trzysta dwadzieścia cztery procent, nie ma innej opcji. Mecz się dobrze rozpoczyna, mamy out w drugiej minucie. Wypadałoby coś z tym zrobić. Podanie do Remiego. Remi się obraca, Remi jest już w polu karnym, dośrodkowanie. O Jezu, De Bruyne nie doszedł do tej piłki, choć ona pierwotnie miała pójść do Aguero. Już kontratak przeciwnika, prostopadła piłka do Higuaina, oby Kościelny zdołał go złapać, bo to nie będzie dobry start. Delikatnie, skutecznie, o to chodzi. Pięknie Czech. Remi na skraju boiska, jest to Remi, on przekłada piłkę nad obrońcą. O Jezu, czemu nie było strzału? Czemu? Czemu Dembele nie mógł strzelić? To może być kontratak Icardi, on jeśli się rozpędzi, jest nie do zatrzymania. Oby nie był w stanie przedryblować Mangali, świetnie, ale odebrać mu to. Cholera jasna, Higuain był na spalonym. Ale tak, dobra, tak, chorągiewka w górze. De Bruyne kapitalnie walczy do końca. Kevin De Bruyne, to jest już pole karne. De Bruyne, on za blisko podszedł, jednak oddał strzał. I mamy pierwszy rzut rożny. Chciałem zagrać do środka, jednak nie widziałem tam nikogo dobrze. Belg w narożniku boiska, dośrodkowanie. Dyer! O Jezu, Handanowicz broni.
Remi, będzie strzał, nie ma bramki, jak to mogło nie wpaść? Ona tak pięknie szła. Z tego co widzę, przeciwnik naprawdę dobrze broni. Zagranie, Kevin De Bruyne, to jest tą poprzeczka! Niemożliwe, gola nie ma, Touré, Touré obok bramki! To jest niebywałe! Co za pech! De Bruyne, kolejna okazja, co za tunel! Strzał, nie, no słupek! Czy wy to widzicie? Na miłość boską, poprzeczka, słupek! I teraz kontratak. Trzech na dwóch, trzech na dwóch, to jest dramat! Coś takiego nie powinno mieć miejsca. Dyer, walcz! O Jezu, to był faul. Bardzo dobrze. Kevin, to musi być ta chwila, faul! No, no nie, no! zero do zera po pierwszej połowie, już dawno powinniśmy prowadzić. Mamy sześćdziesiąt procent posiadania piłki. De Bruyne opuści boisko, zastąpi go Ivan Perisic. Ponieważ jak sami widzicie, Belg nie jest w stanie zdobyć bramki. Jestem pewien, że Perisic, on, on może to zrobić. To może być przepiękny start pierwszej połowy. Remi, on doszedł do tej piłki, ale znów, co za fart. No i dlaczego mój piłkarz wylądował na dupie? Przecież to musiało być jakieś nieczyste wejście. Nie, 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 nie. Doskonale. Ale hej, no Czech, żyj! Perisic zwód przed polem karnym, no nie wierzę! Faul! No odgwizdź ty przekupiony murzynie, który jest biały. Atak przeciwnika. To nie może się wyda... No nie! <laughs> Ja pi... Czy wy to widzicie? Rzut karny! Rzut karny dla przeciwnika Dybala. Nie, to będzie Icardi kontra Czech. Ja w to po prostu nie wierzę. Icardi kontra Czech. jeden do zera. Sprawiedliwe. Bardzo sprawiedliwe. Wejdzie Benzema i na pozycję środkowego obrońcy za Mangale, ponieważ to on spowodował rzut karny. Ogbonna. To nie może być. Ej, może tak! Brawo, panie sędzio, wreszcie faul i dla mnie to jest czerwona kartka, ale oczywiście tylko żółta. Czy stanie się legendą Perisic? O Jezu, obrona! Eric Dier czy młody Anglik? Boże, na Boga, kto cię uczył w tej szkółce Spurs? Pięknie, Laurent. dwadzieścia minut do końca, nie no. Ja się nie poddaję, ale to naprawdę jest jakiś dramat. Aha, on wpuszcza Walcotta. Można i tak. Gratulacja, Aguero, Boże, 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 ja zawsze bardzo dużo wymagam od swoich piłkarzy, prawda? Celnego podania jednego. I znów Perisic tym razem. Benzema do Aguero, Aguero. Ale czemu on jest taki wolny? Dośrodkowanie, kościelny, kościelny, strzel gol! No to był gol! Co on teraz odgwizdał? Aguero! Słupek! Słupek! No nie! Je...
Tak. Chcę zapomnieć o tym spotkaniu, poważnie, to była jakaś tragedia. Ale nie martwcie się, nie kończę tej serii na odcinku setnym. Ja nie mogę przegrać. Ja muszę wrócić na szczyt, dlatego też już jutro pojawi się odcinek numer sto jeden, w którym mam nadzieję, że wygram Ligę Pierwszą. Trzymajcie kciuki. Ja dziękuję wam za oglądanie, życzę miłego dnia. Jutro do szkoły? Ja jeszcze nie, pozdrawiam studentów, bo dopiero za miesiąc idziemy. He, sorki. Cześć.